Mamy luksusowe palety.
No.
Kurde.
Jeszcze mamy ten, metę na drugą.
Od Mirka pożyczyli, kurde, palety.
Ale tu nawieźli. No, siemano, widzę na następnym odcineczku. Jak widzicie, jesteśmy na Wisła Trace z Brandem, z Krzysiem i z Mateuszem. Mateusz z Krzysiem przywieźli palety. Będziemy domek ulepszać. Chłopaki tam będą jeszcze kopać jakieś hopki i w ogóle. Więc to, co lubicie najbardziej, mnie męczycie, żeby więcej filmików nagrywać z Wisła Trace, no to jak widzicie jestem. No i ciekawe, co to dzisiaj za rewolucje tutaj powstaną. Bo coraz bliżej dżemu. Kiedy ten dżem jest? Czy ty nie wiesz?
Sierpnia.
23 sierpnia?
Tak jest.
Okej. No to jak coś, widzowie, to zapraszam. Trzeba pisać chyba tam na Instagram Wisła Trace?
Tak, tak.
No. No więc jak ktoś nie ma 18 lat, to tam jakieś zgody są i tak dalej. Ale to wszystko na Instagramie Wisła Trace. Więc zapraszam. Nie, bo tam jest duża dziura. Tam jest duża dziura.
Szpara jest trochę, ale wyszło na wylot, więc git jest raczej.
<laughs> Nieźle, niezłe oparcie, pozdrawiam.
Wchodzi, kurde. <laughs> Konstrukcja, kurde. Ale git jest.
Dobra, nie jest najgorzej. Patrzcie widzowie, ile dzisiaj sprzętu ze sobą wziąłem, żeby tych głupich gwoździ nie wbijać, nie? O, jakoś tak. Tutaj trochę oddalić można. O! O, teraz jest nawet stabilnie.
No nieźle.
No i git. O kurde. Ta jedna deska jakaś trefna jest. <laughs> To niezłe git. Nie no, ale ogólnie stabilnie. Tylko ta jedna deska jakaś taka do dupy, ale tak to jest git. To chłopaki tutaj poszerzają, aby się najeżdżało na wprost, na hopkę. Tutaj Brand znowu naprawia tą bandę.
10. raz.
I jak skończysz bandę, to będziesz mi pomagał ze speedboxem. I na razie plan jest taki, żeby o tutaj o to usunąć. To, co jest po tej stronie, to zostawiamy. Tutaj się po prostu dorzuci kolejną paletę i kolejnymi paletami się zrobi tak jakby wyższą półkę. A na razie, żeby tych gwoździ nie rozbijać, to po prostu tutaj będę to rozcinał. Więc jeszcze to trzeba uciąć. No i git. <laughs> Kolejna deska poszła.
Chyba przydałoby się stąd zejść. Coś tak sądzę. Dobra, pękła kolejna belka. Pyk. Teraz to by się przydało jakoś rozwalić. Ale to chyba młotek muszę wziąć. No nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Dobra, odciąłem to już tu i tu. Odciąłem też tam i tam. Teraz to by się przydało jakoś wyjąć. Bo te gwoździe to słabo trzymają. O, jeden właśnie poszedł. Drugi też. Trzeci, czwarty też. Myślisz, że mogę to obalić? A to weź to pomóż jakoś, nie wiem.
O, o. Jo!
Śmiałbym się, jakbyśmy polecieli razem z tym. Obaliliśmy już tutaj tą konstrukcję. Teraz zabieram deski, które już nie będą potrzebne tutaj do tej konstrukcji, ale za to przydadzą się do podwyższenia tego. No i co? Powoli, ale do przodu. Tutaj jeszcze te dwie palety trzeba oddzielić. No i na razie to chyba nie wygląda najgorzej. Dobra, przyniosłem sprzęt i póki Brand tam jeszcze robi bandę, to ja po prostu postaram się zrobić rzeczy, które samemu dam radę. Git.
Dobrze.
Nie rób tak, nie rób tak.
Patrzę, jak to wytrzymałeś.
Nie jest w ogóle. Dlatego jest potrzebna zgoda, jak ktoś nie ma 18 lat.
No właśnie.
Dobra widzowie, przykręciliśmy to już tam. Tutaj też jest przykręcone. Teraz tylko jeszcze te podpory wzmacniam. I już jest, no jest sztywno ogólnie. Szczerze? Szczerze, bardziej się trzęsie to na dole, niż to, co ja teraz tutaj przymocowałem.
Drewno.
O, ale tak dwa. Ja bym ogólnie tutaj coś.
Widzowie, ogólnie teraz mamy trochę patyków, znaleźliśmy i wzmacniamy tą dolną konstrukcję, bo ta górna jest wytrzymała. Tylko że o tutaj to się gibie, to dolne, o tutaj się gibie, więc to też wzmocnimy. Tam się gibie, to też wzmocnimy. I wtedy będzie stabilna konstrukcja. O, git.
Dobra widzowie. Ogólnie mega dużo teraz tu już jest porobione. Ta dolna konstrukcja już jest mega stabilna. O, tutaj jest mega dużo podpórek. To się praktycznie w ogóle nie gibie. Jest mega sztywne. Tutaj góra, też już jest mega dużo podpórek. Też już mało co się gibie. I teraz idziemy po drugą paletę i będziemy kończyć tego speedboxa. Później na sam koniec się zrobi tylko lepsze szczebelki i będzie luks. Widzowie, kolejna dostawa palet. Teraz są takie luksusowe. Te to już w ogóle są zarąbiste na wszystko. No ale szkoda, że dopiero teraz takie znaleźliśmy. Ale tamte też nie są najgorsze, są w miarę solidne. Ale ta to już w ogóle będzie zarąbista. Dobra widzowie, jesteśmy na etapie kładzenia już drugiej palety na górę. Tu już jest ścianka stabilna, dużo wzmocnień. Tylko teraz miałem plan taki, że uciąć o tu, o to. I żeby to było za tym.
No tak.
No.
No.
No i git.
No i fajnie.
Dobra, paleta ładnie została opierdzielona.
O! O kurczę. Dobra. I teraz ja się tu schowam, a ty kładź.
I teraz
O!
schowaliśmy się razem.
A, okej. Dobra.
I to musi być tak, a to trzeba opuścić i najlepiej było, czekaj, czekaj, stój, stój, stój.
I to musi być na równo tam.
Bo to już raczej nie trafi na to.
Nie.
Więc tą beleczkę, to ja bym na razie, żeby to w ogóle zawisło, to ja bym ją...
Trzeba dorobić tutaj coś.
O Jezu! To ja bym na razie jakoś o tak wstawił. Tak bym ją wstawił, mniej więcej.
Mhm.
Co nie? O, pyk.
I żeby to było takim jakby filarem dla tego.
Tak, i żeby to stanęło do tego, a później się tylko do jakiejś podpory tu, skosy.
Okej. No tak, no bo chcemy, żeby to było na tym samym poziomie co to.
Żeby na razie tego trzymać nie trzeba było.
No tak.
To możesz to trzymać.
Ok.
Tą beleczkę. Ja wezmę to.
O, no.
Dobra. No. Jest moim zdaniem git. I teraz tą paletę trzeba opuścić.
No to dawaj.
Tylko żeby to nie poleciało z daleko, już mi na łeb spadnie.
Mhm. Uważaj na GoPro. O. Tu się trzyma, tu się trzyma. Ale trzeba jeszcze porobić tej podstawy.
Nie wiem jak od boku.
No ja nie wiem, bo się nie mogę ruszyć za bardzo. Kask mi się zaklinował.
Tutaj by się przydało to uciąć, ja muszę upić trochę.
O. Cofnij, cofnij, cofnij.
Zablokowało się coś.
No i trzeba tak to mniej więcej przyczepić.
Nie jest najgorzej ogólnie. Co sądzisz?
No jest okej.
Jest ok.
Ty tak bym to określił, skomentował.
Jest ok, jest ok.
Jest ok po prostu. Ja na to wejdę, poczekaj.
Bateria już pada. O, już się zatrzymała sama z siebie.
Oj. Już myślałem, że odmówiła posłuszeństwa.
No, odmówiła.
Czyli co, już ostatniego nie wkręcisz?
Już nie wkręcę.
Najwyżej młotkiem będziemy działać.
Lepszy wbity wkręt niż wkręcony gwóźdź. A tu już nie ma co do czego przykręcić. Nie wiem, w sumie to już jest sztywne. Pytanie, jak o tu z wytrzymałością, chociaż ona jest tak sztywna, że mi się wydaje, że to już nie trzeba podpór.
Ja się bardziej obawiam o to tutaj, od spodu. Bo to się trzyma tylko na tym.
A, no w sumie tak. <laughs> Zajebiście. To wygląda solidnie, mega chińskie kąty są porobione. Tylko schodków nie ma, już dwie baterie się rozładowały. Brand pożycza ode mnie bolida, bo ma hamulec, a on w swoim nie ma. I co jak na górze? Moim zdaniem jest mega stabilnie.
Mega. Źle, szczerze.
Powiem ci tak, moim zdaniem na górze jest teraz tak stabilnie, tak jak wcześniej było na dole.
No
Nie.
Tak.
Tylko, że jest taka schiza w głowie, bo masz węziej i tyle. Ale szybko, ty!
Ale miałeś lecieć.
No gdzie? Jakby to jest nieskończony, panie.
Czemu? Jak to nieskończone?
Mam lecieć?
No a czemu nie? Ej, łopatę ci z lądowania wezmę.
To nie z granitu. My od zawsze jesteśmy z granitu.
Czekaj, masz Krzysiu.
Ale ja swego... Dobra. Co ty robisz?
Pomocy, widzowie. Tu molestują.
O, ta pierwsza hopa jest teraz duża. Jak ja stoję tu, to ona jest wysokości mnie, ona ma 1,80 m
No, wyższa od nas.
Dobra, Krzysiu, jest mój aparat.
wybicie. Dobra, widzowie, wchodzimy na górę. O, jest hardcore, jeżeli chodzi o wchodzenie. Wow. Ła, wiła. Ej, nie jest najgorzej, ale jest pion. Ej, jest zaje fajnie. Ej, szczerze, tą hopę można praktycznie bez korby teraz lecieć. Jak to dobrze spompujesz, to na chill. Ja teraz po prostu zjechałem. Teraz zjechałem tak, wiesz, luźno byłem na rowerze, w ogóle nie pompowałem nic.
Daj, ej tam
I widziałeś tą prędkość? Dużo było. A! Ale urwał! Ale przeleciałem! Dałem dwie korby.
Wchodzisz już tutaj?
No a co?
O kurde.
A możemy razem pociąg.
No dobra, tylko musisz się pierwszy pojechać, bo ja bez hebla, wiesz.
Pokażę im, że się da. Ja pierwszy?
No.
Dobra, czyli się dołączy teraz za mną.
To.
Musisz kier na początku zabrać i później wiesz.
No wiem, dobra, widzowie, lecimy pociąg, dawaj, żółwik.
Lecimy!
Wszystkie błota, jakie były, zaliczyłem. No to jak widać, dwie osoby wchodzą, mieszczą się. Pociąg może być, nawet w trzy osoby tam się wejdzie. I jest stabilnie. Szczerze, na tym speedbox się pewniej czuję niż na tamtym na początku. Ale jakby jedna podpórka pękła, to jeszcze jest ich dużo. Ej, pomijając to, że przed drugą i przed pierwszą jest gruzowisko, to kozacko się lata. Nie wiem, czy kiedykolwiek tak fajnie się czułem na Wisła Trace. <laughs> Pyk, jedna.
Pozdrawiam!
Dawaj! <laughs> Czemu nie?
Bo nie chcę.
Ajajaj. Tak widzicie, speedbox skończony, już nawet przetestowany i trzyma się dalej, nierozwalony. Narzędzia spakowane, my też spakowani. Tamci jeszcze budują hopeczki. Jutro też jeszcze coś podobnego będzie tutaj budować. Ja niestety już nie będę, bo muszę przygotować Opelka na wyjazd na 5-4 Camp. No i co, jak wam się spodobał taki odcineczek, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem i do następnego odcineczku zawsze w niedzielę o 12. Nara.
Nara.